Fundusze unijne pomogły nam stworzyć placówki, stworzyć markę, która w tej chwili cieszy się dużym zainteresowaniem rodziców.
W tej szkole oprócz nauki uczymy się też zawodu. Mamy tutaj profesjonalny ekspres. I robimy dobrą kawę.
Produkt zazwyczaj powinien być albo innowacyjny, albo ekologiczny, żeby był rozwojowy. Środki unijne pozwalają na dofinansowanie najróżniejszych pomysłów na biznes.
Ten projekt może być początkiem drugiego projektu. I wtedy rozpoczynamy taką ścieżkę od jednego projektu do drugiego. I to jest bardzo dobre.
Włożyliśmy to całe serce, całe swoje życie w ten cały obiekt, więc no cóż, no <laughs> trzeba odwagi, trzeba siły.
Nikt nie wierzył naszemu szefowi, że to się może udać. Wszyscy pukaliśmy się w głowę, że po co, że to jest taka rudera, że tu się nic nie da zrobić. No teraz wszyscy musieliśmy go przeprosić, bo okazuje się, że to miało sens.
Pamięta nie tylko o infrastrukturze, o drogach, o budowlach, inwestycjach dużych, ale o tym, co jest potrzebne człowiekowi niżej, a uwzniośla go w fajny sposób, czyli kultura właśnie.
Coś, na co nie było nas stać, możemy sobie to kupić, wybudować, zmienić, zmodernizować, wyremontować.
Trzeba mieć upór, pracowitość i pięć minut szczęścia w życiu i wtedy można mieć sukces.
Możemy powiedzieć z własnego doświadczenia, że warto i że należy poszukiwać w sobie tej odwagi.